Nabożeństwo do świętego Józefa. Według książki Bartola Longo. Miesiąc ku czci świętego Józefa. Dzień dziewiąty. Oddanie świętego Józefa w ręce Bożej Opatrzności. Wygnany pośród bałwochwalczego ludu, który był nieprzejednanym wrogiem Izraelitów, nie mając żadnego wsparcia, bez bogactw, pomocy, przyjaciół, święty Józef podwoił swą ufność w Boga. Prawdziwy czciciel Bożej Opatrzności, którą dostrzegał w każdej rzeczy, był w tym podobny do aniołów, którzy zawsze widzą twarz Ojca w niebie. Święty Józef widzi Boga również w niepowodzeniach. Z tego powodu nie tylko cierpi cierpliwie, ale i z miłością i radością. Rzeczywiście nie zważa na utrapienia, które go dotykają, przeżywając je z odwagą. Przygląda się dłoni, która go doświadcza, potem widzi w tym rękę Bożą, którą całuje, błogosławi, sławi, kocha i adoruje. Pokój duszy świętego Józefa, oparty na Bożej opatrzności, jest niezmienny i nic nie może go zniszczyć, ponieważ on wie, że wszystkie istoty są w rękach Boga i czyni z nimi według swego upodobania, zawsze jednak ku ich dobru. Mamy przed oczami świętego Józefa, jego wielką biedę, w którą mógł popaść, porzucenie bliskich i najdroższych przyjaciół, najdotkliwsze poniżenia, zniewagi, obelgi. Jednym słowem, wszelkie nieprzyjemne zdarzenia, jakie możemy sobie wyobrazić. Wszystko to nie mogło jednak sprawić, by utracił on pokój, ponieważ czerpie go z serca Boga. Najbardziej niezawodnym sposobem na wykorzenienie własnej dumy jest spojrzenie na Boga i zapomnienie o samym sobie, ponieważ całe nasze dobro pochodzi od Niego i On jest drogą, która prowadzi do życia. To przymiot prostoty towarzyszki pokory, owo zapomnienie o sobie, zatracenie się w Bogu. Nasza duma i miłość do samych siebie nas zadręczają, ponieważ zbyt dużo patrzymy na siebie, a za mało na Boga. Tego Boga majestatycznego i dobrego, który chce, byśmy byli Jego w całości. I dlatego przyszedł się uniżyć aż do śmierci krzyżowej. Duch Święty zaleca nam na każdym kroku w Piśmie Świętym. Upokórzcie się pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili.
Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Czym ryzykujecie, poddając się woli Bożej w każdej okoliczności? Nie wiecie, jak mówił święty Paweł, że wszystko staje się dobre dla tych, którzy kochają Boga? Czego boicie się pod Jego zwierzchnictwem? Jeżeli zagraża ci burza, jeżeli ziemia się porusza, jeżeli góry runą, jeżeli spadnie niebo, jeżeli zawyje świat i wybuchnie piekło, nas to mało obchodzi, ponieważ opatrzność nad nami czuwa i nas zachowa. Kto przebywa w pieczy Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego mieszka i schroni się pod Jego skrzydła, jak mówi Psalm dziewięćdziesiąty. Ilu utrapień byśmy sobie zaoszczędzili, od ilu grzechów byśmy uciekli, o ile zasług moglibyśmy się wzbogacić, jeżeli zawsze bylibyśmy posłuszni nakazom Bożej opatrzności. Zadanie. Uczyńmy dziś Panu ofiarę ze słabości, które przeważają w naszym życiu. Pomyślmy, ile razy z tego powodu obraziliśmy Pana. Odmówmy akt żalu i akt miłości. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Powtarzamy też akt strzelisty. Boże mój, Boże mój, tylko Ty mi wystarczysz. Spotkanie ze świętym Józefem. Co znajduję, kiedy nie znajduję Ciebie? Kto może nasycić moje liczne pragnienia serca, jeśli nie tylko Ty, który jesteś nieskończony? Dlaczego nie rzucę się na zawsze w Twe ojcowskie ramiona i nie akceptuję Twojej ojcowskiej dłoni, którą mi podajesz? Panie, koniec z buntowaniem się przeciw Twojej świętej woli i obrażaniem Cię. Chcę być Tobie wierny, jak święty Józef. O chwalebny święty, módl się za mnie, abym otrzymał odwagę potrzebną do osiągnięcia pokoju, czyli zatracenia się w Bogu. Spraw, abym w każdym momencie mówił tak, jak Ty mówiłeś. Panie, co chcesz, abym uczynił? Kieruj mną wedle swego uznania i upodobania. Twój sługa jest gotowy. Amen. Modlitwy do codziennego odmawiania w nabożeństwie do świętego Józefa. Siedem boleści.
Pierwsza boleść, wątpliwość porzucenia swojej najczystszej małżonki Maryi Dziewicy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Druga boleść, odrzucenie Betlejem przed narodzinami Zbawiciela w stajni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzecia boleść, rozlew krwi Dzieciątka Jezus podczas obrzezania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść, ofiarowanie w świątyni przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść, ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szósta boleść, powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem Archelaosem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Siódma boleść, zagubienie Jezusa w świątyni i trzy dni niespokojnych poszukiwań. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, Józefie i Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyście mi w momencie mej śmierci. Jezu, Józefie i Maryjo, niech przy was spoczywa moja dusza w pokoju. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami. Modlitwa. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów, obok tronu Niepokalanej Dziewicy Różańca Świętego, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny wiernych zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia, spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci, abyśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony. Z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie. Z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami.
Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego wstawiennictwo pozwól swemu Kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.